Ktoś jak gwiazdorzy, to później źle kończy.
Czyli kto gwiazdorzy?
No ten, co tam prowokował. Niech się przyzna. Ten, co, ten, co teraz w skupieniu siedzi i się męczy, zmartwi, co będzie po meczu.
O, Mazi już ucieka! Mazi! Mazi! Zostań tam już, zostań!
Powodzenia.
W lewo, w lewo! Stoją razem!
Bez straty, Michał, do przodu!
Dajmy chociaż dzień, pokażmy, coś umiemy zagrać.
Pany
podstawy piłki.
Obiecałem, oficjalnie przekazuję płaczącemu na S M S-a.
Ale, ale pampers tu jest?
Nie ma.
Nie ma?
Proszę.
Dziękuję. Gratuluję.
Gratuluję.
Ale ja to chciałem tylko powiedzieć, że dzisiejszy mecz to jest mecz legend F L S-owych bramkarzy i nie bójmy się tego słowa, powiedzmy to w końcu głośno i wyraźnie.
Starzy Emeryci.
Dokładnie. Jeszcze jesteśmy, jeszcze się nie dajemy młodym.
I będziemy dalej.
Warto stawiać na takich doświadczonych bramkarzy.
Tak.
<laughs>